Siemka, hejo, cześć, z tej strony Niepopularny, a to jest Far Cry sześć i co wam dzisiaj chciałem pokazać, właściwie co dzisiaj, co w tym odcinku, w sumie dzisiaj też się zgadza. Yy, bo yy, ja sam przez długi czas nie kumałem, o co chodzi z tymi całymi misjami, yy, co z baz głównych możemy wysyłać na te całe yy, takie misyjki yy, tych swoich ludzi. Yy, operację Los Bandidos to się nazywa. I cały czas miałem tylko jednego gościa do tych operacji Los Bandidos, którego zdobywa się na samym początku. I dowiedziałem się, właściwie odkryłem, zobaczyłem, że jak wypełniamy te jarańskie opowieści, to czasami w nagrodach mamy pokazaną, e, mamy pokazaną osobę. I to jest właśnie, że ta osoba dołącza do e, tych operacji Los Bandidos jako przywódca. I teraz sobie poszliśmy na jedną z takich, os- e, z takich misji. To jest Pomaluj miasto.
Glad you're here, Rojas.
Wypełniłem wcześniej parę takich misji, no ale grunt yy, i, i o co chodzi, yy, chcę wam pokazać, jak do końca działają te operacje Los Bandidos, a właściwie bardziej z czym to się w ogóle je.
Got some bills a Thanks, Rojas. From me and my papa.
Zenia powiedziała, że cały tuzin posągów znajduje się w różnych miejscach Esperanzy. Wysłała mi zdjęcie posągu, by łatwiej było mi je znaleźć.
Guerrilla, go get that bastard.
Okej, twój telefon jest niedostępny. Mm, dobra, zgaduję, że dlatego, że jestem pewnie w, w, w bazie, w punkcie bazowym. Wystarczy, że pewnie go opuszczę i już będzie dostępny telefon. Ok, i mamy nowe zdjęcie. O co chodzi z posągami? Takie popiersia. Czyli to nie do końca jest posąg, tylko takie popiersie. No cóż, mam rozwalić ich aż dwanaście, żeby dostać tą postać. Eee, żeby ona się do mnie przyłączyła. No nie jest to prosty temat. Eee, nie będzie to na pewno krótka sprawa.
Okay, watch yourself, Danny.
Mm. Dobra, myślę, że ja sobie w ogóle zatrzymam. E, porozwalam parę tych posągów. Wrócimy, jak ogarnę mniej więcej jak, co, ile, gdzie się je znajduje. Bo to będzie chyba najbardziej optymalne dla was. No bo tak, no to, to spędzilibyśmy tu naprawdę sporo, sporo czasu. Szukając dwunastu.
There's the officer.
I jak ja mam to? A, oszpeć. Okej. <clears throat>
Definitely an improvement.
No dobra, no i moja gra w tym momencie polega na tym, że mam jeździć po tym mieście, jeździć, poruszać się jakkolwiek, cokolwiek i znaleźć e, dwanaście tych posągów. Ja w tym momencie, tak jak mówię, zatrzymuję. Pojeżdżę tutaj, poszwędam się, zobaczę, czy uda mi się znaleźć jakieś te posągi i je ulepszyć. <laughs> E, tak, ulepszyć. E, no, tymczasem do zobaczyska za chwilę.
Tak wam stwierdziłem, że pokażę miejsca, gdzie są te posągi. Otóż posąg jeden jest tu, gdzie właśnie się znajdujemy. Drugi to był tutaj na samym środku cypelku. Trzeci posąg jest tu, gdzie zaraz pojedziemy. Czwarty posąg jest zaraz koło tego miejsca tutaj. Piąty posąg jest tutaj na wybrzeżu. Tutaj. Szósty posąg jest tutaj. Siódmy posąg jest, wait, tutaj. Ósmy posąg jest tutaj. Dziewiąty jest trochę wyżej na skrzyżowaniu, gdzieś tu. Dziesiąty jest w Barrio Antico, tutaj. I jedenasty jest tu na środku placu chyba. I dwunasty jest na samisieńkim środeczku, e, koło tej dużej drogi tutaj. No, a ja sobie teraz będę po nich jeździł. Może będę co wam, wam co posąg odpalał. Nie wiem, zobaczymy. E, w każdym razie, no jest trochę tego. Się wkopałem. Okej, jestem z powrotem i nareszcie ostatni punkt. Ostatni punkt z tego wszystkiego. E, powiem wam tak, chodzenie po tym mieście, jeszcze szczególnie jakbym ten nie starał się unikać ich wszystkich i cały czas nie wchodzić w walkę, tak jak wszystkich dotychczas zabijałem, po prostu wiecie, z tłumikiem po cichu, żeby nikt mnie nie dojrzał. To akurat szczerze powiem, że tu w tym momencie mi się mocno spartoliło to miejsce, jak włączyłem nagrywanie, ale to jest ten fenomen, to jest fenomen nagrywania gameplay. Póki nie, nie odpalacie nagrywania, wszystko jest w porządku. Odpalacie nagrywanie i nagle w tym momencie wszystko trafia szlag. Gdzie tu jest przeciwnik? Czyli gdzieś na ziemi, bo na górze nic nie widzę. Tu są. Trzech. Ciekawie, bo mi pokazuje, że cały czas mnie dopiero wykrywają, więc... Yy, jestem niewyleczony. A, bo do krokodyla strzelają. No tak, dobra, można ich olać. W sensie, można olać skradanie się. Yy, skoro i tak wkurzyliśmy pół batalionu.
Oni mi tu i tak nawalają yy, granatnikami, R P G-kami, yy, wszystkim co popadnie. Także problem jest taki, że zauważyłem, że przeciwnicy w mieście się niesamowicie respią. W sensie co chwileczkę się gdzieś respią. Zabiję paru i za chwilę znowu się respią.
That should make Papa happy.
Zabiję i znowu się respią. Przejdę kawałek i znowu się zrespili. I tak w kółko, w kółko, w kółko.
Senia, I'm done. I'm covered in paint. My arm hurts.
That means you're a real artista. All done covering up my father's sins.
See, Nina, his old shit is telling a different story now. When people see those statues, they're getting Libertad's message, not Anton's.
Nice fucking work, Danny. You can come be my understudy anytime. And hey, you see any more propaganda, you know what to do.
See, and you should give my friend Benito a call. Libertad could use someone with your skills.
Dobra, te pieski są dobre. Okej, no i tak jak widzicie, zakończyliśmy tego questa. I ta babeczka dołączyła do naszych jakby operacji Los Bandidos, nie? E, dobra, ja chcę teraz opuścić ten teren. Chcę opuścić ten teren, chcę opuścić walkę i w ogóle zwiać stąd. Bo chciałem wam pokazać tę operację Los Bandidos. Myślałem, że jakby mi się udało to w miarę szybko zrobić. No, ciężko by było znaleźć gorszy moment, żeby mi się skończył magazynek. Ale okej, mamy tak, pozabijaliśmy wszystkich, którzy byli wokół i tak dalej. Może gra pozwoli mi korzystać z szybkiej podróży? Tak, pozwoli. Więc przenieśmy się do którejkolwiek bazy, choćby do tej. I tutaj powinny być te całe operacje Los Bandidos. I zobaczymy sobie na to. Proszę czekać. Co, serwer musi ogarnąć, że się przełączam w grze single player, nie? Z miejsca na miejsce. Dobra. Serio, gra tego nie ogarnęła. Serio, serio. <laughs> Miała z tym jakiś problem. Bo mi minimapy nie wczytywało w lewym dolnym ani nic. Um.
Hey. Hey.
Hmm. E, uno problemo. Gdzie tu są operacje? Los Bandidos. Dobra, operację Los Bandidos prościej jest chyba ogarnąć w tych punkcikach. Handlarz bronią partyzancki, zwiadowca, punkt odbioru. Dostęp do składu partyzantów, stół warsztatowy. Dostęp do pojazdu. Wydawało mi się, że w tych miejscach mam kryjówki Los Bandidos.
Hmm. A przenieśmy się tak dla testu. Miało być e, skompilowane, no ale jak zwykle. Ej, ja nie kliknąłem G, kliknąłem F. Nie zdążyłem nacisnąć spacji. Znaczy zdążyłem nacisnąć spację, tylko nie zdążyła wyhamować, nie? Myślałem, że to będzie takie, wiecie, epickie, nacisnę spację, od razu wyląduję, wow, będzie to fajnie wyglądało. E, no nie. E, jak zwykle nie. Dobra, e, próbujemy. Teraz na pewno kliknąłem F, nie G, bo G to jest właśnie ten zrzut taki, a, a F to jest przeniesienie się, po prostu szybka podróż. E, dobra, i tu mamy warsztat. O, i jest, widzicie? Są. Zarządzaj operację Los Bandidos. No i teraz mamy tak, dwie wykonałem i mamy pięciu przywódców. I jednym z przywódców jest właśnie ta babeczka, którą teraz dostaliśmy. Ona ma sabotaż i zaradność. Tam wcześniej wziąłem gościa, który miał snajper, daleki strzał, dociekliwość sanitariuszka, niespodzianka, elastyczność, strój gili, czyli kamuflaż wojskowy, gili armor. Dobra, no i takie y, misje, jak tam wyślemy gości, to po minięciu tego czasu wyświetla nam się, że musimy wybrać, co się ma stać. No i mamy różne tam szanse na sukces, y, w zależności od tego, co, y, co zainwestujemy. Gdzie tutaj mamy pomoc społeczności? Uruchomcie tajną sieć społeczności Libertad i spróbujcie namierzyć baterię przeciwlotniczą lotniczą na podstawie doniesień, ale mnie to będzie kosztowało dwieście dziewięćdziesiąt pięć pesos. pesos. Albo y, mogę sobie wziąć tutaj dziewięćdziesiąt pięć procent szans na sukces, dostanę przemysłowy kompozyt, y, ale będzie mi to kosztowało sześciu ludzi. Y, ludzie są tylko i wyłącznie potrzebni do, y, do tych kolejnych etapów tutaj. Y, więc jakby pff, nie, nie są dla mnie czymś istotnym, jakby to powiedzieć. Y, haha! sto procent szans na sukces, zdobyłbym dziewięćset osiemdziesiąt pesos, jakbym miał dziesięciu ludzi. Dobra, zaryzykujemy tutaj. Eee, koszt dwadzieścia osiem paliwa, koszt dziesięciu ludzi, łapuwa czterysta dwadzieścia pięć pesos. Ewakuacja. Ukończono operację Bandido. No i ukończono operację, już posiadam ten obiekt, więc nic nie dostałem, bo w międzyczasie znalazłem sobie, więc dostałem jakieś tam nagrody pocieszenia. Eee, tutaj mam oczekiwanie na rozkazy i kolejne. dziewięćdziesiąt pięć procent, sto procent, sto procent, dziewięćdziesiąt pięć procent, dostanę trzysta pesos, stracę dwóch ludzi. Eee, doxing sto procent, przegrane maksymalnie sześciu ludzi, nagroda dodatkowa, dodatkowe informacje. O, dobra.
No, tylko jeden gość. Pięknie. No i tutaj ośmiu ludzi bym potrzebował, ale mam siedmiu, więc to nie przejdzie. Kradzież tożsamości albo ujawnienie. Sprzedaj ją i ujawnij jej prawdziwą naturę. Zrób zrzuty wiadomości i opublikuj je, by wszystko mogli zobaczyć jej obserwujący. Eee, Kradzież tożsamości. Operacja może zostać przerwana. Dobra, tu mamy więcej szans. Próbujemy to. Okej, no i udało się nam pozbyć też jakiejś tam propagatorki. No i tych misji mamy sporo, nie? Jak widzicie, tutaj są różne rodzaje nagród, tam e, jakieś bronie, jakaś kasa, e, różną ilość ludzi się bierze na tą misję, bo w lewym górnym rogu macie napisane, ilu ludzi bierzecie, e, tu jest czas, ile ta misja trwa, no i u-, przydatne umiejętności przywódcy. I możemy sobie wybierać przywódców, którzy mają odpowiednie umiejętności, żeby na tych misjach nam lepiej szło, nie? Teraz jak mam dużo większy wybór tych przywódców, mam siedmiu, nie jed-, dwóch, jednego, to mogę sobie dobierać tak misję, żeby tak ludzi do misji, żeby mieli jak najlepsze te. Ten ma tylko jedno. Czy zdarzy mi się osoba, żeby spełniała dwa wymogi naraz? Nie, dobra. A spróbujmy jakąś inną misję. Czy zdarzy mi się... Aha, ten może mieć... Na przykład tych dwóch mógłbym wysłać na tą misję. No dobra, wyślijmy. O, i tutaj jakieś złote usta. E, ta nic nie ma. Ta ma ten sabotaż, ten ma snajper. Dobra, to weźmy snajpera. Wyślijmy. E, co my tu jeszcze mamy? Nic, sabotaż, nic, nic. No to wyślijmy panią z sabotażem. E, tu kogokolwiek jeszcze mam? Mam złote usta. Okej, i mogę sobie jeszcze tu kogoś wysłać, ale czy mam jakiś bonus? Niespodzianka. Okej. No i w sumie wysłałem na wszystkie misje. E, przywódcy polecieli, rekrutów mam wpierony, bo oni cały czas wpadają, jak się gra. Jak nie wiecie, o co chodzi z rekrutami, to te e, czerwone ciężarówki e, przewożą ludzi i za to możecie dostać od dwóch do siedmiu ludzi, w zależności od tego, jak macie ulepszoną e, tą mm, garnizon partyzantki, czy jakoś tak, którąś, któryś z tych budynków.
Chyba garnizon partyzantki. To wtedy wam wskakuje więcej ludzi. No cóż, to było na tyle, podsumowując całą tą akcję. Ja teraz pójdę robić fabułę. Tak, tak mocno pójdę robić fabułę, bo chcę dzisiaj skończyć tą grę. Gdyż do dzisiaj albo jutra mam Ubisoft Passa, a nie chciałbym go płacić kolejny miesiąc. I zobaczymy, czy zdążę coś nagrać z Valhalli jeszcze, czy nie. No cóż, dzięki wielkie, do zobaczyska, bajo, na razie, cześć, powodzenia. Mam nadzieję, że to wam chociaż troszkę pomoże w tych całych misjach Los Bandidos, jeśli tylko macie ochotę się z tym bawić. Także bajo!